Mateusz 2005 Studio przedstawia serial Rodzina Hopińskich. Odcinek 47. Rodzina Hopińskich kończą wakacje w Portugalii i jadą z powrotem do Polski. A prośbę do tego odcinka wysłał Janoooss.
No dobrze, rodzinko, czas już wracać do Polski, do naszego domu. Spakowaliście wszystko to, co nam potrzebne?
Tak, Janie, ja wszystko spakowałam.
Ja również wszystko spakowałem.
Mi też wszystko spakowałem.
Ja też wszystko spakowałam.
No to ruszamy, jedziemy na lotnisko, chodźcie, nie możemy się spóźnić na samolot.
Później, kiedy cała rodzinka dojechała na lotnisko, wsiedli już na samolot i lecieć przez 7 godzin. Potem dolecieli do Polski, następnie wyszli z samolotu i jechali dalej samochodem. Kiedy cała rodzinka dotarła do domu.
No cóż, kochani, wróciliśmy do domu. I jak wam podobały się wakacje w Portugalii?
Mnie się podobało, Janie.
Mnie się podobały, tato.
Mi też się podobały takie wakacje.
Ja też się podobały takie wakacje.
Mi również się podobały.
No to się bardzo cieszę. A teraz rozpakujcie swoje rzeczy w walizkach i chodźcie na kolację. Już jest 19.
Dobrze, tato.
Koniec odcinka 47. W następnym odcinku rodzina Hopińskich lecą do Stamfordu.